No chodź, Loren. No gdzie jesteś? Halo? No, halo. Co to jest? Kto się odezwał? Kto to jest? <gasps> Jakiś napis. Jakiś brodaty gościu!
Co mi robisz?
Gościu? Zostaw mnie, gościu, kim ty jesteś w ogóle? Podróżnikiem jesteś? Podróżnikiem jesteś? Podróżnikiem jesteś? Mów tak?
Tak.
Odezwał się. Czekaj, muszę ciebie zobaczyć. Ty podobny do wikinga jesteś. Ale wie, to żyły bardzo, bardzo dawno temu. Ej, gdzie uciekasz? Ej, gościu! Podróżniku! Podróżniku! Nie uciekaj, nie! No gdzie ty uciekasz? No chodź ty, dziadu jeden, no może jesteś dziadkiem. No co tak? No ale się ciebie ścina. Dziadku jeden. Uff. Hej, jak jesteś podróżnikiem, to co ty robisz?
Pamiętam.
O ludzie, z takimi ludźmi to się dogadać nie można. Jesteś podróżnikiem, prawda?
Tak.
No to byś mnie mógł gdzieś zawieźć, tak?
No.
No to powiem ci miejsce i byś mnie zawiózł. Znaczy, a raczej miksturę.
To. Au. Au.
Ja bo króliki, fajnie.
Au.
Ludzie, jak cię kręcę, co to za dziadek?
Au. Au.
Gdzie ty jesteś? Gościu! Słuchaj, jesteś... Mogę... Ała! Że jesteś wikingiem, to nie musisz być taki brutalny. Co chcesz w zamian? Bo podróżnik zawsze coś chce. Przewieziesz mnie na jakąś planetę i będziesz coś chciał?
Ja chcę jedzenie, ja chcę jedzenie, ja chcę jedzenie.
A może być króliczek? No, bo wiesz, króliczki zawsze dobre. No, może mogą być króliczki?
Tak.
Mogą być, a nie patrz na ten zasrany telefon, no człowieku. Na telefon patrz. Dobra, to ci zdobędę króliczka. Krej!
<laughs>
Krówka!
No chodź tu. Nie powiem jak krowo.
Jedzonko.
Do jasnej, ciasnej. Chodź tu. O. Ile mam ci tego jedzenia? Starczy?
5.
5?
Tak.
Tyle jasnej, ciasnej nie znajdę.
Więcej.
A skóra może być?
Nie, ja chcę jedzenie.
Do jasnej, ciasnej. Do jasnego, zielonego, niebieskiego miecza świetlnego. Dobra, znajdę ci to jedzenie. A może być coś innego oprócz jedzenia?
10 kwiatków.
Już ci dam kwiatuszki.
10!
Ała! No. Dobra, dobra. Już ci zbieram kwiatki do jasnej.
I miecz.
Jaki miecz?
Jedno wystarczy jedzonko, 10 kwiatków, jedna skóra i miecz.
Może być 7 kwiatków?
Może być. Ale ma być drewniany miecz.
Dobra. No okej. Się noc robi. Gdzie ja ci skąd ja mam ci wyczasnąć miecz, gdy się już dzień noc robi?
Kamienny miecz, proszę.
Kamienny czy drewniany?
Kamienny.
A!
Chodź. Skryjemy się pod ziemią.
Będę jakiegoś dziada słuchał. A, wypchaj się.
Dobra, może być jedzonko, skóra
Zrobię ci miecz, ale...
drewniana.
No. To samo chciałem powiedzieć. Dziadek, bo ja ci tego nic... Spadła. Cześć. Co?
Pomocy!
No pięknie, no i już.
Pomocy!
No uratuję cię do jasnej. Nie. Proszę. O, wyszedłem.
Ale nie.
Znaczy, no nie wyszedłem. Dziadku, i co żeś zrobił?
Mam! Mam dirt.
No.
Dziadek, co się zrobił? No i się tu za chwilę uduszę!
Chodź.
No i słuchasz takiego przeklętego dziadka. No i widzisz, teraz ci miecza nie zrobię.
Czemu?
Chodź tu! Bo już dwa drewna No. Jesteś bardzo mądry.
Szybko.
Czego chcesz, dziadku?
Chcę miecza, miecza, miecza.
A są tu już jakieś potwory?
Nie, ale chcę miecza. To przeniesiemy się do twojego świata.
My?
Mhm.
Miecz ci potrzebny?
Tak.
To proszę, masz. Teraz rób, co masz robić.
<laughs>
A! A, co ty robisz? <laughs> Mam też jego. Dał się nabrać. Znaczy, tak naprawdę nie przeniesie się do tego miejsca, którego chcę, ale się gdzieś przeniesie. Ciekawe, czy tu będzie gdzieś jeszcze jeden naiwny człowieczek, którego można nabrać.
Co to jest?
Witaj, człowiek.
To ty jesteś podróżnikiem?
Chcesz się przenieść?
Do mojego świata.
A?
O, tak chcę.
I kogo chcesz zabić tam, bo Sithem jesteś.
<laughs>
Ja też kiedyś byłem Sithem. I
Chcę zabić Obi-Wana.
nie ruszaj się, człowieku. Widziałam właśnie takiego i też go przeniosłem.
Gdzie?
A ja mam wiedzieć. Teraz ciebie przeniosę. Zgodzisz się?
No?
Oczywiście miecza nie będę używał. A masz cię! No i cię nie ma.